No. To był.
Jaki jest tytuł waszego filmu?
Złe zabawy.
Jaki to jest gatunek?
Horror.
No, co nam pokażecie?
Pokażemy Wam tajemniczy film pełen bardzo dziwnego nastroju. Coś w stylu Davida Lyncha i Alfreda Hitchcocka. Oczywiście dotyczący złych zabaw. Nie wolno bawić się w złe zabawy.
Co było najtrudniejsze w tej pracy?
No właśnie To jest też trudne pytanie.
Co? Chyba czas był najtrudniejszy.
Chyba czas jest jednak trudny, ale jest też bardzo spinający.
Mobilizujący przez to.
Dzisiaj było bardzo dużo spiny oczywiście przy montażu i przy renderingu i przy takich rzeczach. Ale poza tym cała rzeczywistość była magiczna, absolutnie nam sprzyjała. Znaleźliśmy wspaniałe miejsce, wspaniałych ludzi.
No.
Mieliśmy wspaniały zespół ludzi, którzy pierwszy raz w życiu ze sobą pracowali. Burza mózgów, mnóstwo pomysłów i tak naprawdę ta burza mózgów cały czas trwa, płyta już jest zrobiona, film gotowy. I to jest najciekawsze, że chcemy dalej razem pracować i jedyną niesprzyjającą chyba rzeczą, zdarzeniem fizycznym, może nawet takim zjawiskiem, było to, że Ziemia kręci się wokół Słońca. Chyba. I czasami po prostu nie potrzebowaliśmy Słońca, a ono było. Także to takie trochę niepolskie, ale... <laughs>
Fajnie, bardzo dziękujemy. Wszystkiego
Dzięki.
<laughs>
dobrego, trzymamy kciuki.
Cześć, dzięki.
Dzięki.